Hoch soll er leben, hoch soll er leben. Na, na, na. Jak mam być szczęśliwy? Od piętnastego jest tylko ze mną gorzej. Myślałem, że w tym kraju jak się wygrywa, to się wygrywa. Nie, w naszym to jak się wygrywa, to się przegrywa. I co? Żaden barachu nie może do nich dołączyć? Nawet ten Kukiz obserwał zbroję. Nawet orędzie nie pomogło. A tak ładnie mówił prezydent. Całe szczęście, że nic od ciebie nie dodał, bo mógł to tylko spieprzyć. No i tak nic nie pomogło. Ale że Hołowinę wpuścili do T V P? Oglądałeś w ogóle którekolwiek obrady? Nawet ten śmiech Ziobry jakiś taki. Jak z Bolka i Lolka. Kto to się tak śmieje? <laughs> Przyniosłem ci. Życzę ci dużo zdrowia, żeby ci Morawiecki zdążył jeszcze jakiś fajny rząd wys wystrugać. Ja wiem, że z gówna, ba, nieważne. Dama z łasiczką. Co? Oryginał! To jest sosny. Jak co? Gdzie łasica? Ty jesteś jak to społeczeństwo. W ogóle nie jesteś wdzięczny za to, co zrobił PiS. Wpadam do siebie z życzeniami, z damą, z oryginałem. Ja ci narysuję tę łasicę. Auf Wiedersehen! I niech się buja.